Obejrzałam dzisiaj bardzo ciekawy film Oni żyją z 1988 roku w reżyserii Johna Carpentera i chciałabym Wam dzisiaj o nim opowiedzieć. Żeby opowiedzieć właśnie o tym, co można z tego filmu wziąć dla siebie, to też trochę muszę opowiedzieć, o czym on jest. No i dlatego ostrzegam Was, będą spoilery. Głównym bohaterem filmu jest John Nada, to jest taki everyman, taki człowiek, którym może być każdy z nas. No i właśnie ten człowiek traci pracę w miejscowości, w której dotychczas mieszka, no i w związku z czym wyrusza na poszukiwanie nowej pracy, idzie do innego dużego miasta. Jak właśnie idzie sobie, no to na swojej drodze spotyka taka, wiecie, scena, jak czasami u nas się zdarzają, że jakiś człowiek mówi do grupki ludzi. No i właśnie w przypadku tego filmu tutaj ciemnoskóry, też niewidomy, taki jakby kaznodzieja, ale w sumie to nie wiadomo, kto to jest tak naprawdę. Mówi do jakiejś tam niedużej grupki osób, która go słucha, próbuje ich uświadomić, że rządy nad światem przejęli kosmici, że ci kosmici podsycają w nas chciwość, bo dzięki tej chciwości mogą cały ten system utrzymać w kontroli, zachęcają nas do tego, żebyśmy kupowali, konsumowali, pracowali na to i żebyśmy się nie zastanawiali, żebyśmy nie mieli czasu właśnie, żeby się zastanowić, jak to wszystko wygląda. No i żebyśmy też właśnie się byli w tym chomiczym kole, żebyśmy się nie buntowali. No i potem idzie sobie dalej, jakoś tak nie zwraca specjalnej, szczególnej uwagi na tą scenę. Idzie sobie dalej właśnie w poszukiwaniu pracy. No i tam po krótkich poszukiwaniach znajduje pracę na budowie. Na tej budowie też zapoznaje się z innym mężczyzną. No i potem ten mężczyzna będzie jego najlepszym przyjacielem. Okazuje się, że na budowie nie może spać, w związku z czym ten nowy najlepszy przyjaciel zabiera go do takiego jakby obozowiska, w którym ludzie, którzy też są w trudnej sytuacji, nie mają pieniędzy na to, żeby wynająć sobie mieszkanie, no to właśnie spędzają tam czas. To jest też takie miejsce, gdzie mogą otrzymać ciepły posiłek. Wygląda na to, że to się dzieje rzecz właśnie w takim mieście, gdzie jest ciepło, bo oni tam sobie śpią pod gołym niebem, pod tym gołym niebem też oglądają telewizję. Z telewizji tak standardowo, wiecie, sączy się taka bezwartościowa papka, no tak jak my mamy też w telewizji, którą my oglądamy, to z telewizorów też sączy się taka bezwartościowa papka oraz masa reklam, czyli wiecie, no to dokładnie to samo, co my mamy.
No i ta bezwartościowa papka i reklamy od czasu do czasu są przerywane takim przekazem, bo ktoś próbuje tych ludzi uświadomić. Właśnie taki przekaz jest podobny jak to, co przed chwilą widział John na swojej drodze. To jest właśnie ktoś próbuje uświadomić ludzi, że świat jest zarządzany przez kosmitów, że ci kosmici właśnie ich celem jest utrzymanie ludzi w takiej właśnie niewiedzy, nieświadomości, żeby, wiecie, nie pytali, nie dociekali, tylko zajęli się właśnie kupowaniem, konsumowaniem i żeby tylko to dla nich było ważne i tylko to się liczyło. No i następnie John, znaczy nie będę Wam streszczała całego filmu, następna kluczowa scena to ta, w której John znajduje okulary, po włożeniu których świat już nie wygląda tak samo. Zaczyna widzieć różne dziwne rzeczy, bo na przykład jak patrzy na reklamę bez okularów, no to to jest reklama jakiegoś produktu, ale jak wkłada okulary, to pojawia się ogromny napis obey, czyli bądź posłuszny. Po czym się okazuje, że ten przekaz podprogowy jest nie tylko w reklamach, ale w gazetach, na wszystkich produktach, po prostu na wszystko, na co patrzy przez te okulary, to ma to taki drugie dno, taki podprogowy przekaz, czyli jest właśnie
Bądź posłuszny, żadnego niezależnego myślenia, konsumuj, oglądaj telewizję, znamienne. Pracuj 8 godzin, śpij 8 godzin, śpij, kupuj, stay asleep, czyli właśnie pozostań właśnie we śnie, nie podważaj autorytetów i tak dalej.
wszystko, na co patrzy, to tak właśnie bez okularów to wygląda normalnie, a w okularach są te podprogowe przekazy. No i w jednej ze scen wchodzi do sklepu i tam widzi mężczyznę, który trzyma w ręku plik banknotów i bez okularów, no to właśnie ten plik to wygląda jak plik banknotów, a jak wkłada okulary, to są równo przycięte białe karteczki, na których jest napis This is your God, czyli to jest Twój Bóg. No i zobaczcie, jak to się jakby idealnie sprawdza w naszym świecie. Też właśnie jesteśmy motywowani do tego, żeby pieniądz i to, co za nim idzie, to było takim, wiecie, bożkiem. To nie można powiedzieć, że to jest Bogiem, to takim właśnie bożkiem, złotym cielcem. Mamy do tego dążyć. To ma być głównym celem życia właśnie to takie udowadnianie innym, że jesteś tym bardziej wartościowym człowiekiem, im więcej posiadasz.
A co najważniejsze, po włożeniu tych okularów John rzeczywiście widzi, że część ludzi wygląda po prostu dziwacznie. Mają wyłupiaste oczy, na twarzy jakieś takie dziwne jakby rany. No, wyglądają po prostu jak kosmici, czyli na własne oczy przekonuje się, że część społeczeństwa rzeczywiście wygląda na to, że jest kosmitami. W rzeczywistości, która nas otacza, to nie wygląda tak dosłownie. Nami nie rządzą kosmici, ale zwróćcie uwagę, że już ludzie, których nie wybieraliśmy, już nami rządzą, bo na przykład duży wpływ na to, co dzieje się na świecie, mają szefowie różnych globalnych korporacji, różni politycy, którzy, wiecie, de facto bezpośrednio nie rządzą żadnymi krajami, ale tak naprawdę z jakiegoś nie wiadomo jakiego powodu mają wpływ na to, co się dzieje w świecie. Więc ten film, mimo że jest stary, mimo upływu czasu, chce nam pewne rzeczy pokazać.
No i kolejna taka kluczowa scena to jest ta, w której właśnie John chce pokazać, chce przekonać swojego najlepszego przyjaciela, żeby włożył te okulary i też zobaczył to samo, co on widzi. No niemniej jego tutaj znajomy bardzo się opiera, nie chce tego, w związku z czym nawiązuje się pomiędzy nimi bójka. No i to jest taka dosyć brutalna bójka. Przyznam się, że tak nieprzyjemnie mi się to oglądało i ona trwa bardzo, bardzo długo. I tak na początku to ta scena mnie zmęczyła, ale potem sobie pomyślałam, że to ma sens, dlatego że to tak naprawdę nie chodzi o to, żeby ten jego znajomy włożył okulary, tylko chodzi o to, o pokazanie nam, że my jako ludzkość tak samo jesteśmy rozgrywani przez rządzących dokładnie w ten sam sposób. Wiecie, zasada dziel i rządź. Tam w tej scenie oni się biją, ale to ma pokazać nam, że my jako społeczeństwo też jesteśmy właśnie w ten sposób rozgrywani, że wiecie, zobaczcie, jak to teraz wygląda w naszym świecie, że ludzie są podzieleni na tych, którzy są zwolennikami jednej partii i na tych, którzy są zwolennikami drugiej partii. I tak samo, jeżeli chodzi o religię i inne istotne sprawy. Cały czas jesteśmy, wiecie, rozgrywani. Jedni pomiędzy właśnie mamy sobie skakać do oczu i nie widzieć, że, wiecie, tak jak w tym przysłowiu, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, czyli my mamy sobie skakać do oczu ze względu na poglądy polityczne i tak dalej. A ci, którzy właśnie nas w ten sposób rozgrywają, to na tym korzystają, bo takim niejednolitym społeczeństwem rządzi się dużo prościej niż takim, wiecie, świadomym, które by to widziało. No i nie będę Wam zdradzała, jak film się kończy, bo to taka tam historia science fiction, no właściwie nie ma większego znaczenia, jak to się kończy. Bardziej chciałabym pokazać Wam, że można z tego filmu wziąć dla siebie dużo rzeczy. Przynajmniej jakoś próbować zauważyć to, w czym jesteśmy i próbować się z tego wyplątać, no chociażby przez to, żeby przestać wspierać ten system. Wiecie, no to nie jest tak prosto wyplątać się z tego systemu, bo gdzieś trzeba mieszkać, kupować sobie jedzenie i tak dalej, ale można chociaż spróbować, no nie aż tak dalece właśnie żywić, karmić ten system.
A co Wy o tym sądzicie? No, podzielcie się w komentarzach swoimi przemyśleniami. Jestem bardzo ciekawa, jakie jest Wasze zdanie na ten temat. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia, usłyszenia następnym razem.